Podbaza. Te sławne dyskoteki. Kto nie przyjdzie, to ciota. Jest każdy, żeby nie było. Miej dużo kumpli, większą część dyskoteki biegacie jak pojebani. Jeden sebek z klasy zamiast tańczyć i śmieszkować siedzi na stołówce smutny. Bądź dobrym kolegą. Ej, Seba! Po co ci lożka do tańca? Chodź się bawić na parkiecie. Seba mówi, że nie może, dajesz mu spokój. Prawie koniec imprezy, ostatni kawałek. Zgadujesz się z innymi i wyciągacie Sebka na parkiet. Jest na środku. W tle sławna piosenka z tamtych czasów. Jamal, jak to bagietoman przeszukuje mnie. Przecież mam prawo lurkować to, co chcę. Seba rzuca się na ziemię i zaczyna tańczyć breka. Każdy zdziwiony z jego umiejętności. Krąg koło Sebka, klaszczemy, zabawa i w ogóle. Koniec rapsów, muzyka cichnie, gasną światła dyskotekowe, a Seba nadal tańczy na ziemi. Podbiegają nauczyciele, telefon, karetka, ambulans. Na drugi dzień w szkole obniżone zachowanie dla ciebie i kumpli. Nie wiesz czemu. Dowiadujesz się, że Sebek chorował na epilepsję i wcale nie był królem breakdance'u.